O cię cholera.
Witam. To kolejny odcinek yy, World of Tanks. Jak widzicie, głos jest. Gorzej nadal z tymi lagami. Teraz to naprawdę mogę przyznać, jest przesranie. Ale nie no, może jakoś to ogarnę, może jakoś jeszcze pójdzie. Yy, a potem no, może jakoś lepiej. Jakże, jak żeście widzieli z filmiku o zaczepistym mleczku, wiecie, że ja i Sylwek to przyjaciele. No i on teraz ze mną jest.
Cześć!
No właśnie. Okej. To może aż tak źle nie będzie. A w kolejnym...
Ej, czyli tak, ja będę musiał jeszcze pokombinować z Frapsem, ja już wiem.
Tak, w kolejnym odcinku z Frapsem coś pokombinujemy. Powinno być lepiej jakoś. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Mam nadzieję. No kurwa, to trzydzieści cztery. Przepraszam, wyrwało mi się. To, no widzicie, czasami może mi się wyrwać, tak jak mówiłem.
Przepraszam, ale mi też może się czasem wyrwać. Ja pewnie częściej od Dawida, bo jest taki jestem niestety.
No, S M D trzydzieści cztery, no niestety.
Czekaj, kurwa, to bo muszę cię ochłonąć.
No dobra. O, nie zabitewka pięć zero dla nas. Kurde, ten T trzydzieści cztery, trochę się go boję. Z nim będzie trochę problemu. Trochę się go boję, ale mam nadzieję, że on nie. A, spoko, nie są daleko. No mapę, żebym się dopiero tylko patrzyła. Okej. To jedziemy, że ten K W jeden S, o kurde. Te lagi są naprawdę trochę przesrane, ale w kolejnych odcinku postaram się zrobić coś, żeby było jakoś trochę tak lepiej. Oho, jak P Z cztery, niedobrze. A przecież mu niewiele chyba. Ja się lepiej ukryję. Oho, idzie ten gościu, który kurde ee, się śmieje cały czas. Z tych kurde T trzydzieści cztery.
Nie mogę wytrzymać, ale przepraszam. No idzie dalej tak źle?
No, no.
Ja mi się udało się to naprawić.
Nie no, mam nadzieję. O kur...
No, trochę, trochę mi się udało.
Nie przebijesz go.
Ale miejmy nadzieję, że K W jeden S coś z tym zrobi. No tam jest M osiemnaście jeszcze. No tak wali. Hombita po jajach ciśnie.
Nigdy nie zapomnę twojego słowa T trzydzieści cztery.
No. Okej, już rozwalony mówię. Podjedziemy dalej.
Daj tam stoi.
Co?
T trzydzieści cztery tam było.
No. Czekaj, to jest chyba T trzydzieści cztery, nie, to jest trzydzieści cztery. Co ja gadam, kurde mój. Okej, ciśniemy na tym M sześć. Tylko ty się już uspokój z tym T trzydzieści cztery. To przeszłość. Czy tam coś... O kurde, ale nam wyrżnęli! K W jeden S! O kurde, na hita tyle.
No. O.
K W jeden S skubaniec, kurde, muszę zobaczyć te rany. E, nie. O jest, o kurde.
Nie. Strzelił ci przez kadłub i przez wieżę do wizjera.
O kurde, ej, M sześć, ej, M sześć, szybko! Pomóż mi, bo K W jeden S chce mnie ściścić. Kurde mam. Ale bitwa piękna, naprawdę.
Ja jeszcze pokomunuję z tym traktem.
No, F P S powinno się zmienić, ale niestety ten odcinek musi taki być. Nie no, może wytrzymacie jakoś.
No.
Ja jestem tutaj, ty trzydzieści cztery, dobra.
Nie no, to was na pewno, to was na pewno rozśmieszy.
A my tu z M sześć. Ja tu z, tym, z tym M sześć już tutaj podjeżdżamy pod bazę wroga. Może jakoś nam się uda, ale mamy straszliwie mało H P obydwoje. Czyli nie, nie, nie jestem pewien.
Obydwoje na hita idzie się.
Właśnie. O kurde. Ciśnie ten K W jeden S, ale Arly może się nim zajmie.
Szczerze, ale już nie żyje.
No i ten, jak mu tam K W jeden S ma już mało tych H P, widzisz?
Tak, tylko tego nie próbujesz, ale przecież niewielkim olejem.
Tylko że tam jest Arly.
Który nie żyje. Oczywiście.
O kuźwa. O kuźwa. M sześć zdupcaj.
Ja go idę do trochę prościej, ale <laughs> nie będę dziś to przy twoim koncie. Ja u siebie na pewno będę trochę
Czekaj, może się uda. M sześć nie wyjeżdżaj!
debil.
Bo ci upierdzieli. <laughs> No jak ci upierdzieli, to nam spadnie opanowywanie. I będzie dupka.
Wszystko. Zostanie z niego jedna wielka śmierdząca pamiętam.
No właśnie.
Kupa.
Jest! Ktoś go bierze od tyłu! Jak widzę.
Wygraliście.
Jest! Jest! Dobra bitwa! I fire! Kurwa, nie udało się.
Ile to? cztery tysiące. Sorry, to trochę mi się powyrywało dzisiaj w tym, w tym, w tej bitwie, ale okej, może aż tak źle nie będzie. trzynaście na dziesięć ładna wygrana.
Ja umrę zaraz.
cztery tysiące.
Ej, Dawid, zabijesz mnie?
No, patrzcie się, mam deser tego, a wy chwila widzicie.
Nie! Dobra, dobra.
Dobra, dobra, dobra. Teraz pojedziemy panem T osiemnaście, bo chcę też, mam zamiar też iść tymi niszczycielami.
O, teraz idzie dobrze. Nie, no nie najgorzej.
Malu, malutki, malutki trochę.
Ale lagi mało teraz jest.
No troszeczkę mniej, troszeczkę.
No, a dwa razy żeś przegnął dziecko.
No, ee.
To straszne.
W ogóle pewnie się, wy jesteście ciekawi, ile ja mam lat, że tak, że tak już dwa przekleństwa poszły.
Lepiej, lepiej nie mów.
Powiem wam tylko, powiem wam tylko tyle, jestem niepełnoletni.
Ja też. A tam dwadzieścia jeden lat tam napisane.
Ja też mam napisane, że jestem pełnoletni, ale to po prostu tak na jajco. Ale kupska.
No. To jest zaraz mi się odbije.
Same drugie i pierwsze tiery. Trzeciego jeszcze nie widzę. Czekaj, P Z to drugi, B T to drugi.
Nie ma trzeciego.
Nie ma, nie ma.
Co za dźwięk? A. Cicho.
Jąderka.
Co?
<laughs> Nic. Nie pozostawiaj luk w obronie. O kurde, ale jebło. Dobra, jedziemy po zioło.
Dlaczego rozbrajesz mnie?
Bo widzę pewnie też. <laughs>
O nie.
Okej, jedziemy tym, tą T osiemnaście.
I, i jeszcze, jeszcze, właśnie jeszcze chciałem wam przekazać jako syn znany, nieznany, czy jak tam tam było, że grafika jest specjalnie pomniejszona na, na, na najniższe wymagania, żeby się jakoś dało grać, nagrywać.
I może go trafię.
Tak. Chciałbyś.
O kurwa. Trafiłem swojego. Sorry, naprawdę, już trochę za dużo tego mi w skusie.
Jest to człowiek powie, że ja będę mniej?
I jeb w oko.
Ja nie.
Koko, koko, jeb w oko.
Ała. E, patrz, e, rączkę mi przyczasnął but. A, ładnie. Jasne.
Kurde, molle, jakie lagi, no naprawdę.
Wytrzymasz.
Ale widzowie nie.
No, będą ci mnie usunęli, to jest pewne rzeczy. Ale może, może ktoś się znajdzie i nam da ci plusa.
Bo ludzie jest...
Okej, widzowie. Wy e, chyba nie lubicie oglądać takiego czegoś, więc po pierwsze, ja mogę wam powiedzieć tylko tyle. Jeżeli y, wam, y, ten, jeżeli nie chcecie oglądać mnie a, aż takich lagach, jakie są teraz, to naprawdę, one są naprawdę mocne. Czyli jak nie chcecie mnie oglądać w takich lagach, to możecie już wyłączyć filmik.
To napisz... No.
W kolejnym odcinku postaram się, żeby były te lagi mniejsze, ale ja jeszcze zrobię jabłko. No jest niektórzy, bo wiem, że niektórzy na pewno y, teraz nie będą oglądać, niektórzy na pewno. No to ja się mogę z nimi pożegnać. No to pa, część widzów.
Ja chciał...
Ale bitwa naprawdę piękna. Jak chcecie, to możecie ją oglądać do końca. A ja pojadę się zatłuc, nie?
Na pewno postaram się to zmienić.
No właśnie, lagi tu powinny zostać zmienione.
Postaram się. Pierwsze odcinki były naprawdę bez prawie lagów. No, pierwsze odcinki.
Lagowało się też.
No tak, ten, ten co ja tam dałem, a nie ten co mam w komendzie zapisane, co jest prawie bez lagów. Prawie. Ale...
Przestrzelę dziurkę.
Co dobra. Aż muszę sobie posłuchać tego filmiku. Aż, aż chcę oglądać ten film.
Ten co teraz nagrywam?
Wiesz czemu.
No, trochę się pojaj pojajcowało.
O, o kur...
Co ci, człowieku? Jeb. Oko.
Lagi jak strzelił.
Jeb w oko.
A mogę coś powiedzieć?
No.
Brzydkiego?
Nie.
Tak.
Widzowie, nie obraźcie się, że na moim kanale mój kolega powie przekleństwo. Dobra.
A mogę powiedzieć, jak w pizdę. <clears throat> Ale spokojnie. Dla mnie przeklinanie, przeklinanie nie jest jakieś straszliwe. No chociaż kulturalne, kultur, kultura. No, dawno.
Sorry widzowie, ale to kolega musiał się da, yy, yy, drzeć do mamy.
Grzeć do mamy. <laughs> A ja O Boże, to będzie słyszane, super.
Okej, no to, to tyle w tym odcinku. Naprawdę trochę zlagowany ten odcinek dość sporo.
Czyli tak, będziemy poprawiali to, co się dzieje, bo widać, że naprawdę...
Czyli te lagi, bo te lagi naprawdę są trochę przesrane.
No, bym powiedział trochę ostrzej, ale nie będę niszczył koledze.
Dobra, ja to powiem, przejebane. No.
Ale to pomyślałem.
Pancerz kadłuba, a nie taki zły ma ten czołg.
pięćdziesiąt jeden.
Pierwszy tier, drugi tier.
I sowiutki.
To jest drugi tier, człowieku.
No wiem, tak każdego przybiegł.
Ale te trzecie, czwarte tiery, trze trzecie tiery nie.
No co?
Takie niektóre. Tylko niszczyciele mają dość dobre działo. No i taki T dwadzieścia osiem jak ja.
Przebiłby go na lecie.
Bez problemu. Okej, dobra, bo wy teraz trochę tacy niefajni jesteście po tym filmiku. Nie, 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 za, nie, za, nie zadowoleni jesteście za bardzo.
Skąd wiesz?
Wszystko. Wiecie? Ja wiem wszystko. Dobra, teraz bez jaj. Nie wiem wszystkiego. Nie, nie, nie wiem ile to dwa yy, dodać dwa, wiecie?
Serio.
<laughs> Nie no, tak ogólnie to mój kolega trochę nie wie. Nie ten, który jest tu ze mną, tylko taki nie znacie go.
A no, już wiem.
Taki jeden, który, który mieszka na naszym osiedlu, naprawdę nie lubimy go. Oj. Nie wiem, co to jest fizyka, nie wiem, po prostu nie będę wymieniał rzeczy, bo on naprawdę sporo rzeczy nie wie.
Najgłupsza rzecz, jaką nie wiem, jak, jak się robi hot doga.
No, nie wie, jak się robi hot doga.
To już naprawdę jest.
A niektóre rzeczy mówi, że wie, ale mówi, że ten... No nie wiem, jak ci to powiedzieć, ale dobra, mniejsza, mniejsza z nim. To do kolejnego odcinka, no, ten trochę taki niezafajny mi się udało z tymi, z tymi lagami.
No niestety. No bo lagi przeszkadzają bardzo, ja, ja postaram się poprawić na tym komputerze.
W kolejnym odcinku po, powinno być lepiej, powinno być.
Postaramy się.
Postaramy się trochę z tym zmienić. Okej, cześć.
To gdy to zmniejszyć lagi, tak na przykład jeszcze. A, to cześć.
No, no to do kolejnego odcinka. Cześć i pa.